I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowo.
Siema, jestem Szósty i dziś mam dla was naprawdę mega ciekawą teorię, którą podrzuciła mi jedna z szóstek, także wielkie dzięki i nie przedłużając, lecimy oczywiście z odcinkiem. O co chodzi z tą teorią? Jest ona bardzo prosta i przejrzysta, jednocześnie moim zdaniem zarąbista. Słuchajcie, chodzi o transferowanie Pokemonów. Wszyscy doskonale wiemy, jak to wygląda. Dziennie łapiemy mnóstwo Pokemonów, które są niepotrzebne, więc przerabiamy je na cukierki. Jednak często również jest tak, że łapiemy jakiegoś takiego dosyć mocnego Pokemona, który niestety ma na przykład bardzo niskie CP lub słabiutkie ataki, lub ma jeszcze jakąś inną wadę, no wiecie o co chodzi, jest po prostu słaby w jakiś tam sposób. I co wtedy? No mamy problem, bo jeżeli jest to jakiś naprawdę rzadki Pokémon, jak na przykład Snorlax, no to kicha, bo cukierki do Snorlaxa są na wagę złota i nikt nie ma ich za dużo. Dlatego właśnie jedna ze szósteczek wpadła na moim zdaniem mega genialny pomysł, który mógłby zostać wprowadzony do Pokemon GO. Mianowicie w anime były miejsca, w których możemy trenować swoje Pokemony. Podczas takich treningów stawały się one oczywiście mocniejsze, uczyły się walczyć, bronić itd., itd. A co gdyby takie coś wprowadzić do Pokemon GO? Mianowicie, jeżeli mielibyśmy jakiegoś Pokemona, którego nie chcemy transferować, ale nie mamy jak go ulepszyć, ponieważ nie mamy cukierków, więc nie możemy z niego zrobić super koksa, to wysyłamy go na trening do profesora Willowa, czyli oto tego osobnika, którego na pewno każdy, kto gra w Pokemon GO, kojarzy. Więc przekazujemy naszego Pokemona na przykład na tydzień i po tygodniu CP Pokemona się zwiększa, HP również i tak dalej. Wszystkie statystyki rosną w górę wraz z czasem. Po prostu wróci on do nas ulepszony i mocniejszy. Po jakimś czasie, im dłużej nasz Poks będzie siedział na takim treningu, tym będzie mocniejszy. Moglibyśmy go tam zostawić na, nie wiem, dzień, tydzień, miesiąc, ale żeby nie przesadzać, na taki trening moglibyśmy wysyłać tylko jednego pojedynczego Pokemona, a nie, że nagle wysyłamy wszystkie nasze Pokemony na trening i wszystkie są megakusami. Pomyślcie, na przykład macie Snorlaxa 200 CP, no takiego złapaliście, tragedia po prostu, co można zrobić ze Snorlaxem 200 CP? No albo stransferować, albo właśnie wysłać go na taki trening i powiem na przykład, nie wiem, po tygodniu nasz Snorlax zamiast 200 CP będzie miał powiedzmy już 700, więc mega, bo nie tracimy cukierków, nie musimy ich tam jakoś mega mocno zbierać, a nasz Pokémon i tak będzie rósł w siłę i będziemy mogli go używać na przykład do walki w gymach, ponieważ Snorlaxy, jak wiadomo, są naprawdę do tego stworzone i są epickimi Pokémonami, które właśnie do gymów są jak najbardziej ok, ale cukierki do Snorlaxa, no właśnie, to jest problem, ponieważ no nikt nie ma ich za dużo, a właśnie taka specjalna opcja treningu, jeżeli byśmy wysłali sobie Pokemona, nie tracimy cukierków, nic nie tracimy, tak naprawdę na przykład po tygodniu wracamy do tego Snorlaxa, odbieramy go od profesora i na przykład on jest już, na przykład ma lepszy moveset, lepsze ataki, ma więcej CP, ma więcej HP i on w końcu jest użyteczny, więc to jest naprawdę Mega teoria, strasznie mi się spodobała. Z reguły nie robię takich odcinków, ponieważ z tymi teoriami, no, tak wiecie. Ale ta teoria naprawdę mi się spodobała. Jest to teoria jednej ze szóstek, także wielkie dzięki jeszcze raz. Mam nadzieję, że oglądasz. I cóż, dzięki za podrzucenie. Tymczasem to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że taka teoria się wam spodobała. Jeżeli tak, to pamiętajcie zostawić kciuka w górę. Może jakimś cudem Niantic to zobaczy, nigdy nie wiadomo. Może jakimś cudem to wprowadzą. Byłoby moim zdaniem przynajmniej naprawdę mega i przy okazji to by nie popsuło gry, ponieważ to jest tylko taki mały buffik, czyli takie małe ulepszenie tego Pokemon Go i myślę, że taka opcja była naprawdę mega spoko. Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach. Tymczasem trzymajcie się. Cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.